Nawet jeśli to dzisiaj niemodne, nawet jeśli straciłem rozsądek, znam historię nie tylko z tych książek, a walczyć o Polskę to nasz obowiązek. Wiemy, że naszej ojczyzny nie było na mapie świata przez wiele lat, to kiedy polska armia pokonała naszego wroga, wtedy ojczyzna Polska odzyskała niepodległość. Ość. Wtedy zawisły biało-czerwone flagi na wietrze, przez odwagę Armii Polskiej zwyciężyła została niepodległa i wolna. A my jesteśmy im za to wdzięczni i dumni, bo żyjemy w spokojnej ojczyźnie. Nie jesteśmy podzieleni na części, rozsiani gdzieś po innych krajach. Tylko mamy własny kraj, który się rozwija i zostaje niezależny przez odwagę Armii Polskiej. Wokół tyle dróg zakropionych krwią. O, spadło tyle bomb tam, gdzie mamy dom. Pokój chyba jest gdzieś daleko stąd. Więc podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Więc podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Nawet jeśli to dzisiaj niemodne, nawet jeśli straciłem rozsądek, znam historię nie tylko z tych książek, a walczyć o Polskę to nasz obowiązek. Wiemy, ile polską armię kosztowało to cierpliwości, ciężkiej pracy i ryzyka, by Polska została niepodległa, na której to przez ich ciężką walkę jesteśmy bezpieczni, wolni i szczęśliwi, że mamy swój kraj, Polskę Rzeczpospolitą. Wokół tyle dróg zakropionych krwią. O, spadło tyle bomb tam, gdzie mamy dom. Pokój chyba jest gdzieś daleko stąd. Więc podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Więc podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Wokół tyle dróg zakropionych krwią. O, spadło tyle bomb tam, gdzie mamy dom. Pokój chyba jest gdzieś daleko stąd. Więc podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom.
Więc podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom. Podaj mi dłoń tam, gdzie mamy dom.